I'm looking through the window and he's standing in the rain. I'm waiting at a bus stop and he's trying to take a train. He's leaning out the front door and I'm trying to get in. Is it all a problem or should I wait in vain?
Wylądowaliśmy cali i zdrowi! Za mną widzicie wszystkich zwycięzców konkursu H&M, którzy już dzisiaj wieczorem zobaczą Beyonce na żywo i co więcej, spędzą ze mną i z całą ekipą MTV 3 fajne dni w Londynie. I już jesteśmy w Londynie, teraz znajdujemy się na pokładzie super oldschoolowego, bo aż z lat 30. Ród autobusu piętrowego. Bardzo ciekawy, czerwony, fajny autobus. Jak się wszyscy czują? Dobrze, wyglądają świetnie, uśmiechnięte buzie. W tym momencie zmierzamy do Notting Hill, gdzie zobaczymy, jak wygląda to miejsce, w którym kręcony był ten znany film.
No jak na razie jest super, ja jestem zachwycony, jest świetna wycieczka, przyjechaliśmy, duże miasto, wiele kultur, dużo hałasu, jechaliśmy sobie takim fajnym czerwonym autobusem, jesteśmy teraz na Notting Hill, ja jestem romantykiem w duszy, więc zobaczyłem przed chwilą niebieskie drzwi i to było ekstra.
Teraz jesteśmy przed sławnymi niebieskimi drzwiami, gdzie kręcono Notting Hill. Generalnie uważamy, że pan, który nas oprowadza, jest genialny, jego akcent i <laughs> generalnie wszystkie jego wypowiedzi są super.
Co mi się podoba w Londynie, to chyba przede wszystkim ta różnorodność, która tu panuje.
Mogę tutaj przyjechać i nie ma tej bariery językowej, bo znam angielski, wszyscy chyba znamy angielski. A najbardziej się jarałem w tej wycieczce tym, że będzie nocny rejs po Tamizie.
Ja się cieszę, że nikt nigdy nie patrzy jak na odmieńca na nikogo i że jest super i ta atmosfera, która tutaj panuje, to jest atmosfera tolerancji, miasta wielokulturowego.
I want you to.